Siemano, witam Was na moim kanale Piotrek Athletic Performance. Dzisiaj o głupiej modzie wśród sportowców. A mianowicie zobaczcie te artykuły. No i tutaj krótki mój komentarz, bo znam i sportowców, znam również freaków, ponieważ prowadzę freaków, jak wiecie, do walk i chciałbym dorzucić swoje 5 groszy, jak to wygląda i jak ja na to patrzę. Otóż freaki, tak, sportowcy freakowi bądź freak fighterzy, którzy się nie nazywają często gęsto sportowcami, nawet się do nich nie porównują, mają dużo większe gaże niż sportowcy i to im sportowcy zarzucają, ale teraz zaczęła się moda, że to sportowcy pchają się do freaków. No wiadomo, z wiadomych względów, no bo jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę. I często sportowcy mówią, a bo te pato celebryci zarabiają więcej, albo to, albo tamto. Tylko postawmy się w roli organizatora gali. Nikt nie chce do gal dokładać pieniążków. To są przedsiębiorcy, którzy chcą przede wszystkim na galach zarabiać. I teraz, co taki sportowiec wnosi do gali oprócz swoich umiejętności? Często, gęsto nic. Z tego powodu, że nie pobudza w social mediach swoich widzów, swoich fanów, nie poszerza horyzont fanów, ale oczekuje dużych pieniędzy, bo dobrze walczy. No nie oszukujmy się, no dobra, jest mistrzem, jest zajebisty, ale jeżeli nie sprzeda określonej ilości pay-per-view, to czego ma federacja mu płacić? To federacja powstała, żeby go promować, żeby zarabiać, ale też chce ona zarabiać, tak? Też chce ona zarabiać, dać zarobić zawodnikowi, ale i sama zarobić odpowiednie pieniążki. I teraz na fajną wyżynę postawiła się federacja Wotore. Otóż mają aplikację, mają reflinki i sprawdzają zawodników i gaże będą uwzględniane poprzez sprzedawane pay-per-view i pobudzanie ludzi do kupienia od owego zawodnika. I to jest zajebiste i tak powinno być. Nie rozumiem tylko, dlaczego zawodowi fighterzy chcą się bić z freakami. To znaczy, poniekąd rozumiem, no powiedziałem kasa, po drugie gdzieś tam zasięgi, sława, nie? Ale dla mnie to jest przekroczenie jakiejś tam granicy moralnej zawodników, czyli sportowców. I tak jak mówię, no freak fighterzy głównie zarabiają więcej, no bo weźcie sobie przykład. Freak fighter ma, nie wiem, x tysięcy ludzi, którzy są z nim zrzeszeni, nie? I przykładowo przychodzi taki KSW, nie będę nazwiska, daje zawodnika. Zawodnik sprzedaje Ile? 1000 pay-per-view? No to tam 4 zł z reflinku, no to sami sobie obliczcie, ile zarobił ten zawodnik dla tej gali. A przychodzi taki pewien pan X i w Fejmie sprzedaje przykładowo 20 tysięcy pay-per-view. Czyli tam zostaje te 26 razy te tysiące, tak? Po 30 zł, 30 zł zazwyczaj per pay-per-view. To zobaczcie, 30 tysięcy przykładowo do 1000 czy dwóch. No jest kolosalna różnica, dlatego Freak Fighterom właśnie się płaci takie gaże. I ja nie wcale tego nie neguję, bo oni też musieli pracować na swoje zasięgi dużo, dużo lat często i niekoniecznie wszyscy zasłynęli z czegoś złego w internecie. Także to jest moje zdanie na temat Freak Fightów. Podsumowując, tak jak mówię, moim zdaniem to jest sprawiedliwe, jeżeli sportowcy chcą zarabiać więcej, powinni dawać coś w social mediach swoim widzom. Od tego jest właśnie ten internet. Jeżeli zgadzacie się ze mną, dajcie znać w komentarzu. No i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Oczywiście liczę na wasze słupki. Krótki, szybki filmik powstał na spontanie, ale jak widzicie dużo shortsów to się nazywa, wrzucam. Staram się ten YouTube rozkręcić jakoś w miarę możliwości. Oczywiście będą vlogi nowe, mam fajne pomysły już niebawem, już zaraz, już za moment. Także będzie się działo. Oczywiście liczę na wasze słupki. Trzymajcie się.